Które ma 75 roli i jest Titanic Party Panda i Huge Party Panda. I jest 75 roli. Powinno być... Co jest, no? Ledwo live zacząłem.
Kris.
Nie, no Chrisu!
200 złotych. DroverQ policjantko, zapnij mi kajdanki.
Jasne.
Kier, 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 o, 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 o,
Co ty piszesz? Co ty piszesz?
Jasne, skarbie, dzisiaj oczywiście, że tak. Jasne, skarbie, oczywiście, że zapnę. Pozdrawiam cieplutko, Chrisu, bardzo dziękuję za takiego cieplutkiego donata, serduszko na czacie, piona, łokieta, żółwito, siemano, Chrisu, siemano.
Pewnie parę milionów, parę dziesiąt milionów na start. Co jest, kurde? Nie! Co? Nie, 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 nie.
Co tu się dzieje? Ja nie mogę!
Kris. 200 złotych.
Nie, człowieku!
A to dawaj ktoś jeszcze i 1000 hamral, dawaj kajdanki, już mam.
Ja pierdzielę, 1000 na liczniku zaraz, no nie! 999 godzin na liczniku, co tu się wydarzyło na sam start? Chrisu, bardzo dziękuję za cudownego donajcika, piona, łokieto i
No i nie wiem jak. Nie znajdę tego, dobra, patrzymy na zwycięzców, dołączam do Discorda. Nie, dobra, przysięgam, tylko teraz specjalnie przysięgam się na to, okej, patrzymy, kto to wygra oficjalnie. Patrzymy, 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 kogo tu będziemy mieli? Karlik, Ewa, siostra Roberta, Latesto, kurde, obywatel Pedro, Uczur. Kurde, nic nie słyszę!
200 złotych.
Dzięki serdeczne, ale ja nawet nic nie słyszę.
Powodzenia wszystkim, szalona twarz.
<laughs> Najgorsze jest to, że nawet nie wiedziałem, że był traktor. <laughs> Dzięki serdecznie, panie kolego. Jak odblokuję czat, czyli za minutę, serduszka na czacie, piona, łokieta, żółwito, mega pozdro, ale <laughs> najlepsze jest to, że nawet tego traktora nie słyszałem. To jest najlepsze w tym wszystkim. <laughs> Bo miałem wyłączone słuchawki. <laughs> To jest najlepsze.